O, siemanko ludziska, witam w kolejnym odcinku po długiej, bardzo długiej przerwie. Znaczy przerwie, no. No nie wiem, jakoś tak stęskniłem się za nagrywaniem i postanowiłem coś dla was nagrać. Nie wiem, ile już czasu nie było, może... To nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, chyba od... Od... Nie, ostatni filmik wrzuciłem na Sylwestra chyba i to był właśnie z Lola. No właśnie, kurde. Po siedmiu miesiącach witam was z powrotem, no nie wiem, tak jakoś zatęskniłem za, za nagrywaniem i postanowiłem coś dla was nagrać. Tym bardziej, że są wakacje, no i akurat tego dnia, dzisiaj jest niedziela, niedziela trzynastego lipca. Yy, mam wolne od treningu, bo trenuję dwa razy dziennie, ale to to mniejsza z tym, bo mam Mistrzostwa Polski, no i jakoś tak, nie wiem, postanowiłem nagrać, tym bardziej, że mam lepszy program do składania filmów i się na nim trochę i ogarniam. Mianowicie Camtasie, czy jak się tam mówi na to. Ale robię taki filmik na próbę i zobaczę, jakie w ogóle będzie zainteresowanie. No akurat trzydzieści F P S, no dobra, zobaczymy. Chciałbym sobie z wami pograć tutaj na razie w online. Matko, kiedy ja od razu ostatni raz grałem w, w online, to ja nie mam pojęcia, tak sobie na, na, na T V zwykłym pykałem, ale... Albo ja wiem, jak będzie mi szło dobra, jakieś tam Diego coś tam, coś tam. Okej. Zrobimy sobie jakiegoś dziada z lasu. Nienormalnego. Tu jakaś tam broda, zaraz dziad z lasu. Czarny. O, jaki murzyn. Nie, no no dobra, taki niech będzie. Gotowe. No, tutaj nie będziemy wybierać, coś tutaj zaraz... Nie wiem, jakie będzie słychać, tak sprawdzałem na, na szybko ten test, robię mikrofon, bo mnie dobrze słychać. Mam nowe słuchawki, które na Skype'ie działają beznadziejnie. Tutaj działają chyba dobrze. Tylko nie wiem dlaczego jak mam jakiś coś podłączone pod U S B, to strasznie piszczy. Nie wiem. Kurwa. Ile tych serwerów? Ja chciałem tylko jakieś, no nie wiem, coś tam, coś, coś, kurwa. Może... Dobra. Jeszcze trochę, jeszcze, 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 jeszcze osiemdziesiąt serwerów. Spadki F P S-ów natychmiastowe. Dobra, poczekajcie, aż ja tu, aż to się ogarnie, może działa. A nie, już dobra. <laughs> Dobra, teraz poszukajmy może Nativa. Jakiś... Szukajmy Nativa. Teraz Napoleonik. Kurwa, ile tych serwerów tu jest. O, jest Native. No, Napoleonika nie, nie chcę wydawać kasy, więc to... No dobra, mniejsza z tym, zaczniemy sobie tutaj coś... O, oblężenie. Jakieś oblężenie, o kurwa, to jakie ja mam pingi tutaj. Niech nie chuj, to pewnie przez nagrywanie.
Ale nie, dobra, wejdziemy, zobaczymy. Może to nie będzie tak źle. Może nie będzie źle. Może. <laughs> Może. Pobieranie mapy. Wszystkie niepotrzebne tam programy powłączałem. Nie wiem czemu. To pewnie przez nagrywanie. No, na pewno przez nagrywanie. To jest pewne. Przez nagrywanie mam taki ping. No, zobaczymy. Jak będzie chujowo, to zmienimy serwer na bitwę jakąś. Chociaż będę lamił na pewno. No to zrobimy sobie tak z, nie wiem, ile, piętnaście minut serwer, y, fu, jakiego serwera, odcinka, zobaczę, jak to tam wygląda. Dobra! Dymy! Królestwo Nordów, czy... Jo, Nordów weźmiemy. O, jak się wszystko tnie. To weźmiemy sobie Huskarla. Coś tutaj sobie wybierzemy. Ja tu, Boże, jak ja dawno nie grałem. To co tutaj się... A, tu ile jest kasy. Dobra, to bierzemy wszystko najlepsze. Topór dwuręczny, wielki topór. To już za dużo. Gotowe. Hmm. No i mam dziewięć F P S-ów. Kurwa. A jaki pik mam? Gdzie jest to w ogóle? Gdzieś na końcu pewnie. Masz to zjebane kółko od myszki, kurwa. Nie mogę podłączyć myszkę pod U S B, bo będzie mi kuźwa się piszczało. Bierz tarczę i zapierdalaj. Nie no. Nie no, ping mam ostry. No, z jakim kurwa. Ja, i znów się zaczynają problemy, nie? Z, z F P S-ami, kurwa, ze wszystkim. To wszyscy mają jakieś takie dziwne pingi po stówkę. Wow. Albo nie, bo wiecie co, ja tą grafikę mam pod, podpierdzieloną bardzo. Pewnie dlatego mam takie teraz jazdy. Ja, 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 ja. Fajnie. I nawet nie widzę, kto mnie uderzył, a zostałem uderzony. Nie, nie, no kurwa. Nagrywanie, muszę tutaj zmienić parę rzeczy. Grafika. Jakość cieni wysoka, o, no to już wiem dlaczego. To zrobimy niską, jakoś zła. Direct jaki. Nie, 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 nie. Co ja klikam w ogóle? Cieniowanie roślin. Cieniowanie roślin. Kości drzew, tam średnie sobie jebniem. Jesteś trochę. Nie, to pewnie te, te cienie to zawsze tak walą ostro. sześćdziesiąt trzy procent.
No jeden procent tam się cieniowanie roślin, sześćdziesiąt sześć, prawie. Ustawienie jakości drzew. Zrobiłem sobie niskie, ale coś da, nic nie da, no to... Nic to nie da. Dobra, spróbujmy jeszcze... O, <laughs> nie to. Gra wieloosobowa. Dołącz do gry. I od razu wstawimy. O, od razu widzę tu jakieś pingi ładnie, a nie, jednak nie. Róże pingi mam. Dobra, jak wrócę, jak to się zrobi. No dobra, jestem z powrotem. Słuchajcie, wlazłem w jakiś drużynowy deathmatch. Yy, weźmiemy sobie... Mam tutaj ładny ping, to spróbujemy sobie tutaj coś ugrać. Mam nadzieję, że coś da radę ugrać. Aha. No super. <laughs> Sobie pograłem. Coś czuję, że sobie nie pograłem w tym odcinku za dużo. Kurwa. Dobra. Yy, fu, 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 fu. Jakieś pole ładne jest, to sobie wziął zbrojnego może. Kurwa, dawno nie grałem w to. Ciekawe, jaki pójdzie miecz. Nie, to się przyda ciężka lanca, to jest taki no, standardzik. Dobra, sobie zrezygnuję. Z... Wziąłem sobie... A, jakiś gówniany hełm, dobra, lecimy. Ja, teraz sobie wyjebać się z tym kółkiem od myszki, kurwa. No. czternaście F P S ów mam. Ale mogę normalnie uderzać. Normalnie mogę grać. Trzeba koledze pomóc, ale niestety. O jest. O, dostał. Dostał. Znowu spadki. Sernik wypadałoby kupić. Nie, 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 nic nie będzie ładowane. Kurwa. O, dziękuję bardzo. Jeszcze trochę po mieczem powojujemy teraz. O, mi koń dostał. Kurwa, co tu takie szybkie zmiany są? Bez jaj. O, mam najlepsze staty. <laughs> Sama mapa nic się nie zmieniło. No dobra, ciężka lanca i wio. Konia nie będę zmieniał. Wezmę sobie jakiś lepszy miecz może. Krótki miecz. Dobra. To sobie weźmy. Weźmy lancę. <clears throat> Proszę. Weźmy sobie tego pana. Dziękuję. Hmm. Sorry, że nic nie gadam, ale się skupia. Muzyczka też się wyłączyła, tak cisza się zrobiła, taka się <laughs> skupia. No jedź, kuźwa, traf go tym, tą lancą. Czemu muzyczka się skończyła? No kurde, się pan tutaj ostro broni. Dobra, nie będziemy się z nim bawić, tak. No co jest? Czemu to tak? Wynik dziesięć, tyle? Bez jaj. Pierdolę taki serwer. To za chwilę będzie kuźwa się... Mogę teraz czekać, aż to osiemset się zrobi. Dobra. Chuj tam. <clears throat> Dobra, szybciej, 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 szybciej. trzysta. Czemu muzyczka się wyłączyła, się pytam. Już teraz nie będę wyłączał tego, bo się będzie od nowa wszystko robiło. To jakiś Poland. Gdzie są to jakieś oblężenie. Kurwa. Jakieś oblężenie ładne jest. Co było? O, jest muzyczka. sześćdziesiąt trzy, kuźwa, pełny. No, spróbujemy. Może ktoś wyszedł akurat. Czytywanie jest to może. O, super. Do Rochodoków. Do Rochodoków chcę. Ja chcę do Rochodoków. Nie da rady? Kurwa. No to będzie do Szwad, Swadi sobie kusznika, kuszę oblężnicza. A, bo to jest dużo kasy, pojebane. Miecz, tarczę najlepszą i bełty podstawowe. Wszystko mam? Już nie mam kasy, dobra. To jedziemy z koksem. trzynaście F P S-ów, ping dziewięćdziesiąt sześć, wow. Pogram sobie jeszcze tak, nie wiem, około osiem minut i... Kurwa, co jest? Zaciąłem się.
Kurwa. Zmienił mi na miecz. Burak jeden. Siadaj, aż. Kolega mi ubiegł. No, mam ładny ping, może się utrzyma. No, może jednak się nie utrzyma. Fizjonomię, nie, dobra. Czysto, może biec. Tu mamy jakiegoś pana, który się wychyla ładnie. Oj kurwa. Już po mnie. Już po mnie. To może kogoś uda mi się zaciukać. O. O. To może jednak się nie uda. Kuźwa, zawsze muszę być tym najgorszym, nie? Uszczela, ale ktoś mi ubiegnie. Dobra. Oj. Oj, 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 oj. Dlaczego nie mam życia? Padnę na raz. A kur... Aj, aj, już bym dwóch ubił, nie? Ale oczywiście... Taki pech. O, tu jakiś kolega jedzie? Oj, wyszło. Wyszło. Dobra. Kurde, te spadki F P S będą mnie denerwować. Co chwilę będzie takie... Dobra, może da radę się przyzwyczaić. Dobra, jeszcze ze trzy rundki walniemy i skończę ten odcinek, bo na próbę tylko robię. Jeśli się okaże, że się nie nagrało, nie? No to krew mi zaleje, jasna. Biało tam. Samobójca? Stał, banie! O, no ja też jestem w banie. Strzelimy na ślepo, bo kiedyś tak trafiłem. No nie wyszło. Dobra, jeszcze sobie coś tutaj ugramy. Kurwa. Trafiłem. Dwójka, nic nie będzie zmieniane, ja tu teraz gram. Tu kolega jedzie. Kurwa. Jeszcze jeden strzał. Ja, to daleko.
Kur... Kurwa. Wow, ile tu jest? Mm, znowu mam przejebane. Kitram się. Koń dostał, kuń. Mm, ale to zajebiste. Strzelanie w kamień zawsze spoko. Będzie dostał. No to widzę, z kontrą wyszli panowie. W zamku. Dostał w plecki. Zapraszam następnego. Ktoś tu jedzie. To, dobra, to jest mój. Jakie mam staty? Dwa na dwa. Może być. O, nie, nie, nie. Dobra, już myślałem, że to swojego trafię. Się ładnie wychylają. Ja bym chętnie jakiegoś ustrzelił. O, ale miałem farta. Bo nie trafił. <laughs> No nie trafił, co za gość. Dobra, idziemy. Będzie dostał z tym kamieniem. Rozglądając się, czy nic na nas nie jedzie. Chyba nie. Oj kurwa. No jak to otwiera? Jeszcze jednego strzelę. Daligo, dawaj. Daligo. Dobra, jeszcze sobie, z-, jak teraz zginę, to skończymy ten próbny filmik. Zobaczymy jak tam, czy moi widzowie wrócą do mnie, czy nie. Kurwa. Zostałem już. Żebym za szybko nie zginął, nie? Tak, no. Dobra, jeszcze jedna. Gdzie ja jestem? Tak daleko, serio? O, mam tu jakiegoś ziomusia. Ale żem strzelił, nie? Pierwsza klasa. Dobra. Jedzie jeszcze jedna szansa. No i gówno.
Kogoś trafiłem. Było słychać ten dźwięk. Mm, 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 mm. Tu jakiś kolega jedzie. Nie no, tak sobie nie będę leciał, nie? Tak for fun. Tu ostro walczą. Drabinę byście podnieśli, kuźwa. O, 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 o. O, chuj tam. Wyszło. Yeah! Ale chyba mi swój zarąbał. Knut. Dobra. Kampimy się tu. No i teraz, aha, nie ma już nikogo. Widzenia? Co? Otwieracie, otwieracie. Pewnie, że otwieracie. Chuj tam. Wejdziemy do środka, do środka, do środka. Dostał. pięć do trzech, ładnie. Jeszcze się utrzymamy, to... Coś tam na górze, taki dym jest, o. Dostał. Dostał, ale niestety ja nie udało mi się zabić. Co? Zdobyliśmy bramę, czy co? Co jest? Kurwa. Wyszło. Miał dostać szybkiego, ale nie udało się. Dobra, naładujemy sobie. Damy mu tą pawę, żeby chciał wziąć. No i co my tutaj teraz? Co tu się dzieje? Jak tu pewnie wyjdę, to mnie uszczelą. Dostał. Wchodzimy, wchodzimy. Oj, kurwa, dostałem. Ale chyba zdobędziemy to teraz. Dobra, jedziemy, zaraz zobaczymy, czy damy radę to zdobyć. Ostatnia runda, jak zdobędziemy zameczek, no to kończymy odcinek. Mam nadzieję, że nie dednę. Bo szał orka będzie. Chyba, że już wszystkich wybili, bo coś tam tu się dużo zrobiło. Mam nadzieję, że nie. Ja. Ja, kurwa, ja, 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 ja się spierdalam. Tu się będziemy pchać teraz. O, o, o. Nie no, zaraz to będziemy na luzie. Kurwa. No dalej, zdobywamy to, zdobywamy. Panowie. pięć do czterech, chujowo, że będę miał remis, jak ginę. Ja zdobędę flagę, ja, ja, ja. Ła, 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 ła. Ła, no ja zginąłem. Będzie. Trafiłem go. Serio? Trafiłem? Dobra, jeszcze na sam koniec udało mi się kogoś zaciukać. Dobra, udało się nam... Wow. Ty się chłopie ogarnij. Dobra, także wychodzimy. Mam nadzieję, że się wam odcinek podobał i napiszcie, co sądzicie o moim powrocie. Taki, no nie wiem, coś będziemy kręcić, ale jeszcze na pewno jak zdecydujemy, to dam wam znać, jakiś tam plan się zrobi i tak dalej. Także dzięki za uwagę, miłego dnia życzę mi niedzieli i do zobaczenia. Cześć!